Frances Hodgson Burnett. Tajemniczy ogród. Czyta Roman Felczyński. Rozdział pierwszy. Nikt się nie ostał. W chwili, gdy Mary Lennox została wysłana do Misselthwaite Manor, ażeby zamieszkać tam przy wuju, twierdzono ogólnie, że jest to najniesympatyczniejsze dziecko, jakie kiedykolwiek widziano. I było to szczerą prawdą. Twarz miała drobną i szczupłą, postać małą i chudą, włosy jasne, rzadkie i stale skwaszony wyraz twarzy. Włosy jej były żółte, tak samo zresztą jak twarzyczka, ponieważ Mary urodziła się w Indiach i wiecznie zapadała na zdrowiu. Ojciec jej był urzędnikiem administracji kolonialnej, wiecznie zapracowany i sam chory. Matka zaś, słynna piękność, dbała jedynie o siebie. Lubiła zebrania i zabawy, stale otaczała się młodym, wesołym towarzystwem. Nie pragnęła zupełnie dziecka. To też, gdy Mary przyszła na świat, matka oddała ją pod opiekę niańki, hinduski, zwanej w narzeczu tamtejszym Aja, której dano do zrozumienia, że jeśli jej zależy na względach pani, to powinna dziecko trzymać ile możności jak najdalej od jej oczu. Kiedy zatem Mary była chorowitym, nieznośnym, brzydkim niemowlęciem, usuwano ją matce z drogi, a gdy stała się chorowitym, nieznośnym, zaczynającym chodzić dzieckiem, usuwano ją również sprzed oczu matki. Mary nie pamiętała, by z bliska widziała kogokolwiek innego oprócz swej ciemnolicej Aja i służby hinduskiej. A ponieważ byli oni jej we wszystkim posłuszni ze względu na to, że wrzaskami swymi mogła w razie oporu rozgniewać ich białą panią, przeto Mary w szóstym roku życia była najdespotyczniejszym i najsamolubniejszym zwierzątkiem, jakie kiedykolwiek żyło na kuli ziemskiej. Młoda nauczycielka, Angielka, która ją chciała uczyć czytać i pisać, miała tak trudne zadanie, że po trzech miesiącach porzuciła posadę, a jej następczynie uciekały po krótszym jeszcze czasie. To też, gdyby Mary nie przyszła po prostu fantazja i chęć nauczenia się, jak czytać książki, nie byłaby się chyba nigdy zapoznała z alfabetem.
Pewnego rozpaczliwie upalnego ranka, gdy Mary miała lat około dziewięciu, zbudziła się bardzo zła, a humor jej jeszcze się pogorszył, skoro spostrzegła, że służącą stojącą przy jej łóżku nie była jej Aja. Po coś przyszła? Rzekła do obcej kobiety. Nie pozwalam ci tu być. Przyślij mi moją Aja. Kobieta patrzyła na Mary wystraszonym wzrokiem i wyjąkała, że Aja przyjść nie może. A kiedy Mary wpadła w pasję i zaczęła ją bić i szczypać, Hinduska patrzyła na nią coraz bardziej wystraszona i powtarzała, że Aja w żaden sposób do panienki przyjść nie może. Owego ranka czuło się coś niesamowitego w powietrzu. Nic nie było wykonane w zwykłej kolejności. Kilku hinduskich służących było nieobecnych, ci zaś, których Mary widziała, skradali się lub uciekali z przerażonymi twarzami. Lecz nikt nic nie chciał jej powiedzieć. Aja zaś nie przychodziła. Mary pozostawiona była w dalszym ciągu samej sobie. Wreszcie wyszła do ogrodu i zaczęła bawić się pod drzewami w pobliżu werandy. Udawała, że robi klomby i wtykała wielkie, szkarłatne kwiaty w małe kubki ziemi, przy czym złość jej ciągle rosła i dziewczynka mruczała do siebie pod nosem wszystko, co powie niani, gdy ta powróci. Świnia, świnia, córka świni, mówiła, bo nazwać Hindusa świnią jest najstraszniejszą obelgą. Zgrzytała zębami ze złości i wciąż powtarzała to samo, gdy wtem usłyszała, że matka jej rozmawia z kimś na werandzie. Była tam z młodym blondynem i stali tak oboje rozmawiając dziwnie przyciszonym głosem. Mary znała tego młodego blondyna wyglądającego na chłopa. Słyszała, iż był to bardzo młody oficer niedawno przybyły z Anglii. Dziecko patrzyło na niego, ale jeszcze uważniej na matkę. Mary przyglądała się matce zawsze, ilekroć udało jej się ją widzieć, ponieważ biała pani, tym mianem Mary najczęściej nazywała swoją matkę, była wysoką, smukłą, śliczną osóbką i nosiła takie urocze suknie. Włosy jej były niby falista przędza jedwabna. Miała mały, wykwintny nosek i wielkie, śmiejące się oczy. Wszystkie jej suknie były cienkie i powłóczyste, a Mary mówiła, że pełno było na nich koronek. Dzisiaj wydawało się, że więcej na białej pani koronek niż zazwyczaj, lecz oczy jej nie śmiały się wcale. Były szeroko rozwarte i błagalnie wzniesione ku twarzy młodego oficera.
Mary usłyszała jej słowa. Czyż to tak bardzo źle? Tak bardzo? Strasznie, odrzekł młody człowiek drżącym głosem. Strasznie, pani Lennox. Powinna pani była wyjechać w góry przed dwoma tygodniami. Wtedy biała pani załamała ręce. Och, wiem, że powinnam była wyjechać, zaszlochała. Wszak zostałam jedynie dla tego głupiego pikniku. Jakaż byłam szalona. W tejże chwili doszedł ich z baraków dla służby taki rozpaczliwy lament, że pani Lennox gorączkowo chwyciła za ramię młodego oficera. Mary zaś poczęła drżeć na całym ciele. Lament i jęki stawały się coraz głośniejsze. Co to jest? Co to? Szeptała przerażona pani Lennox. Znów ktoś umarł, odpowiedział młodziutki oficer. Nic mi pani nie mówiła, że zaraza wybuchła między służbą. Bo nic o tym nie wiedziałam, zawołała. Chodź pan ze mną, chodź. I wbiegła do wnętrza domu. Nastąpiły potem rzeczy okropne i niesamowitość owego poranka stała się zrozumiała dla małej Mary. Wybuchła cholera w najgroźniejszej postaci i ludzie padali jak muchy. Jej aja zabrano w nocy chorą, a lament ów w barakach służby powstał był właśnie z powodu jej śmierci. Do dnia następnego zmarło jeszcze troje służby. Reszta w trwodze i popłochu uciekła. Paniczny strach ogarnął wszystkich, a ludzie w okolicznych domach marli jak muchy. W tym zamęcie i przerażeniu zapomniana przez wszystkich Mary ukryła się następnego dnia w dziecinnym pokoju. Nikt o niej nie pomyślał, nikt jej nie szukał, a tymczasem wydarzyły się dziwne, a straszne rzeczy, o których nie wiedziała nic zgoła. Mary na przemian to płakała, to spała. Wiedziała tylko, że ludzie chorowali i że słychać było jakieś tajemnicze, przerażające głosy. W pewnej chwili dziewczynka wśliznęła się do jadalni, gdzie było pusto. Jakkolwiek częściowo opróżnione półmiski stały jeszcze na stole, a talerze i krzesła wyglądały tak, jak gdyby je poodsuwano w pośpiechu. Mary zjadła owoce i biszkopty, a dla ugaszenia pragnienia wypiła całą szklankę wina.